Witam serdecznie. Dzisiaj bardzo ciekawy olej, który pokażę. Przeznaczony jest do leczenia bólów kręgosłupa, kolan, bólów stawów biodrowych, reumatyzmu, a także do leczenia rwy kulszowej. I zachęcam każdego, ponieważ każdemu może się kiedyś przydać. Warto sobie przygotować taki olej, ponieważ już w starożytności używany był pod nazwą żywy gnat. Nazwa jest adekwatna do przeznaczonego użytku. Jest bardzo proste do przygotowania i najpierw należy zalać gojnik z korzeniem żywokostu, oliwą z oliwek na minimum trzy tygodnie. Wiadomo, jak już niejednokrotnie tłumaczyłam, im dłużej macerat stoi, tym lepiej. Należy wziąć pół szklanki gojnika, pół szklanki korzenia żywokostu i zalać oliwą z oliwek tak, żeby korzeń żywokostu i gojnik swobodnie pływał w maceracie. Ja zawsze robię sobie takie gęściejsze maceraty, czyli bardzo dużą ilość ziół, a mniejszą ilość oliwy. Wtedy to jest taki koncentrat. Jak jest dużo oliwy, a mało ziół, wiadomo, działanie jest słabsze. Po dobrych trzech tygodniach należy przecedzić taki macerat, ale zachęcam, żeby takie maceraty stały, jeżeli ktoś e, może sobie pozwolić, żeby przygotować sobie większe ilości, tak jak ja, nawet rok i dłużej. Im dłużej taki macerat stoi, tym jest cenniejszy. Proszę o tym pamiętać. I na sto mililitrów gotowego maceratu, ja przecedzam zawsze dwukrotnie przez gazę, dodaję dwie łyżki stołowe olejku czterech złodziei. Olejek czterech złodziei robię sobie sama, to już wiecie. I najpierw w oleju czterech złodziei, w olejku czterech złodziei rozpuszczam żywicę sosny. Biorę jedną łyżkę stołową żywicy sosny, zalewam dwoma łyżkami stołowymi olejkiem, który sobie ówcześnie przygotowuję, czterech złodziei, rozpuszczam i dodaję do gotowego maceratu z gojnika i korzenia żywokostu. Następnie, żeby był łagodniejszy dla skóry, dodaję jedną łyżeczkę depantanol, czyli prowitaminę B pięć, jedną łyżeczkę od herbaty witaminy E I wszystko dokładnie mieszam. Należy zawsze wstrząsnąć przed użyciem, ponieważ składniki, no wiadomo, żeby się zawsze porządnie połączyły przed użytkiem. I teraz powiem kilka bardzo ważnych rzeczy. Po pierwsze, olejek był używany w przypadku także złamań i zwichnięć, żeby uśmierzyć ból. Ma silne właściwości rozgrzewające, dlatego olej pobudza tkanki do regeneracji, ponieważ musicie pamiętać, że żywokost leczy, nie tylko uśmierza ból. Ale o żywokoście już nagrałam Wam tyle filmików, że już nie chcę tutaj się rozgadywać, ponieważ chcę powiedzieć inne ważne rzeczy. I w ówczesnym czasie ten olejek jest także używany do rozbijania celulitu. Należy porządnie, najlepiej rano i wieczorem, wetrzeć w miejsca objęte celulitem i porządnie ten olejek masować, tak żeby nawet troszeczkę bolało. Ro- rozbijamy te grudy, tam gdzie są miejsca objęte celulitem. Wspomaga także gojenie się blizn. Należy wspomnieć także, muszę wspomnieć o właściwościach gojnika. On ma w ogóle szerokie zastosowanie, ale dzisiaj skupiam się na olejku, który nazywa się Żywy Gnat. I właściwości gojnika już także zostały niejednokrotnie omówione na moim kanale, ale ten olejek, który dzisiaj pokazuję, został także w tej formie wykorzystany w leczeniu grypy i przeziębień. Należy wetrzeć ten olej w plecy, tak na wysokość płuc, porządnie oraz tutaj w klatkę piersiową, ponieważ działa rozgrzewająco. Najlepiej wetrzeć porządnie ten olejek, który nazywa się Żywy Gnat, i przykryć się, wypocić. Należy także przy okazji, ponieważ gojnik jest także do użytku wewnętrznego, zaparzyć sobie herbatę na przykład, taką rozgrzewającą z gojnika, dodać sobie troszeczkę miodu, pigwy i tak dalej, żeby wspomóc leczenie grypy i przeziębień. Ale to także wiecie, należy także, zachęcam, wypić sobie nalewkę z żywicy sosny, która znajduje się na moim kanale. To jest rakieta, jeżeli ktoś ma silną grypę.
Żywicę sosny zachęcam szukać na zrębach. Zawsze tam, gdzie są zręby, jest mnóstwo żywicy sosny. Należy to pamiętać. Niektórzy nie potrafią szukać błahych rzeczy. Tam należy szukać, gdzie są zręby, gdzie są pokaleczone przez zręby niechcąco inne zdrowe drzewa, tam jest mnóstwo żywicy. Z żywicy sosny macie także nalewki, maści na moim kanale oraz mnóstwo innych rzeczy z udziałem żywicy sosny. Bardzo zachęcam. Mam w sumie bardzo dużo Wam do pokazania. Mam nadzieję, że nadgonię trochę i nadrobię i chociaż co jakiś tam wartościowy produkt Wam szybciutko pokażę. Będę się starała, ponieważ mam już gotowe, <laughs> a boję się, że niedługo zużyję i nie zdążę pokazać kosmetyki z retinolem, które są na bazie tranu. O tych kosmetykach już wspominałam we wcześniejszym filmiku. Zachęcam do oglądania. Do następnego. Pa!